Siemanko wszystkim w kolejnym odcinku. Dziś odcinek serii Co piszczy w hodowli. Pierwszy odcinek z tej serii w nowym roku. Jeżeli ktoś nie widział poprzednich, zapraszam. Playlista jest w opisie. No i co, na początek chciałem przypomnieć o konkursie. Już całkiem niedużo brakuje do trzech tysięcy, więc możecie subskrybować. I co, zapraszam na Instagrama. Yy, Rogate Podłoga Ranczo, nazwa w opisie. Co, zaczynajmy obejście. Więc tak, owce yy, dostały przed chwilą siana, jest godzina czternasta. Dostały sianko. Wodę jeszcze będę musiał przynieść. Wczoraj do wody dostały witaminę. Yy, witaminę D trzy, bodajże tak coś weterynarz mówił, żeby taką tabletkę yy, wrzucić do wody, ona się rozpuszcza i yy, wzbogaca to właśnie odporność u owiec, więc to dostały. Mam jeszcze cztery takie tabletki, więc yy, przez co dwa dni, co aż się mi skończą, będą dostawały właśnie yy, owe tabletki. Pomagają one na odporność, yy, sierść po tym jest mocniejsza, yy, gładsza. No i co? Yy, owieczka, ta co tutaj ją widzicie, pamiętacie, ona była chora, kaszlała, yy, dostawała antybiotyk i po tym antybiotyku już jest z nią lepiej. Yy, przestała kaszleć, dostała lepszego apetytu. Yy, jak widzicie, już wcina siano, a tak to nawet yy, przy tym kaszlu yy, siana nie chciała jeść. Taka usuwiała, zawsze na boku stała. Inne wyczuły, że jest słabsza, więc ją przeganiały, a teraz już sobie nie daje w kaszę dmuchać. Polepszyło się jej, tfu, żeby się chowała. No i co, ona raczej nie jest kotna. Zobaczymy, aż całkowicie wyzdrowieje, to wtedy ją bodajże sprzedam, a reszta stada będzie siedziała sobie. No i na wiosnę planuję jeszcze kupić właśnie z dwie owieczki takie łaciate, kameruńskie, tylko że łaciate, takie brązowo-białe. Zobaczymy, może uda mi się dorwać gdzieś e, takie sztuki, to się kupi.
No, e, czekamy jeszcze na wykot Beni, tej tutaj co tyłem stoi. Widzicie, od góry ona już strasznie gruba jest, więc yy, myślę tak, mówiłem w poprzednich odcinkach do dwóch tygodni. Wtedy mówiłem, minął tydzień, no to został tydzień, ale myślę, że jeszcze te dwa tygodnie przetrzyma i dopiero się okoci. Zobaczymy, czy będzie miała jedno, czy będzie miała dwa, ale niech ma co ma, byle byłoby zdrowe. No, a co do tych dwóch owieczek tutaj, tych młodszych, e, są najprawdopodobniej zakocone, bo widziałem, jak baran e, skakał na nie. E, nie uciekały mu, więc bodajże są zakocone, ale zobaczymy. Po młodych e, sztukach właśnie jest ciężko stwierdzić, e, czy są zakocone, czy nie. Dopiero e, widać, jak się stęższe stają i jak to wymię zaczyna im rosnąć. No, mniej więcej tak to tu u tych sztuk wygląda. E, Gucio, Boluś. Fajnie już sobie rośnie. E, jednak będzie bezrożny po Berbedosie, więc fajnie. No i on zostanie na rozpłodnika do stada. Dobra, poczekajcie, tu sobie włączę flasza, bo tu nie będzie nic widać. No i dobra, jesteśmy tu przy Iskrze i przy młodym, młodej. I teraz tak, jak widzicie, tutaj Iskra jest cała z fioletu, a to dlatego, że jak ona leży, to młody, młoda po niej skacze. Już się zrobiła żwawa i ona miała spryskana, spryskany pępek fioletem, więc y, dlatego teraz tu widzicie, y, Iskra jest cała z fioletu, bo on się z tego pępka właśnie y, zafarbił, o, zafarbowało jej futro, więc to owcy nie szkodzi, tyle że no zrobiła się taka siwa, ale jej to zejdzie, e, jak będzie zmieniać e, futro z zimowego na wiosenne, więc to jej spokojnie zniknie, więc tu się nie ma co tym przejmować. No i co, Iskra też była chora wraz z Bianką, czyli z tamtą, co teraz tam przeżuwa. No i dostawały antybiotyk, dostały też środek na odrobaczanie, no i poprawiło się im już, jak mówię, nie kaszlą, apetyt dostały, więc cieszę się bardzo z tego powodu, że już im nic nie jest. No i tutaj <clears throat> malutka owieczka. I teraz tak, możecie pisać w komentarzach propozycje imiona dla niej.
I będę wybierał, wybiorę pięć y, takich, które będą mi się podobały. I później zrobimy ankietę y, na imię rany. Patrzcie, jak patyka wzięła. No więc tu macie, tak ona wygląda. Możecie pisać propozycje imion. Pięć najlepszych wybiorę i później zrobimy ankietę, na której będziecie głosować, na które imię będziecie chcieli. I takie imię nadamy jej. No, ona jest fajna. Trochę się boi jeszcze. Za matką chodzi, więc Iskra jest dobrą matką. Fajnie pilnuje. W poprzednim wykocie to bodajże miała dwa młode, albo jedno, już nie pamiętam, której z owiec miała właśnie dwa. Ale nie pamiętam, która. O, poszła doić. No. Dobra, u owiec chyba wszystko. Tu też dostała, ma e, siano. Wodę jeszcze im doniosę. I na razie niech sobie tutaj siedzą. Dobra, pójdźmy jeszcze na chwilę do kur. Kury elegancko sobie chodzą po polu. Trochę mokro mają, bo e, od wczoraj pada. Jest pogoda taka jesienna, bardziej niż zimowa. Śnieg praktycznie nie pada, tylko sama, sam deszcz. I co mokro im się tu robi, ale sobie drepczą po wybiegu. O, coś ścięło. No, a pogoda wygląda następująco. Śniegu już praktycznie nie ma, ale to yy, nie ma co też się przyzwyczajać, bo to jeszcze jest zima i jeszcze śniegu nasypie. No, zimy już nie są takie jak dawniej, że po pas śniegu było, tylko no to wygląda tak jak teraz. Raz jest śnieg, raz tego śniegu nie ma i wygląda to tak, jakby była jesień. No. Mrozów też dużych nie ma, więc zwierzaki na tym korzystają. No, kury sobie chodzą, jedzenie dostały, wodę mają, kurnik otwarty. I tak do godziny piętnastej siedzą sobie na polu, później je zamykam i już jedzenie tam mają do rana i siedzą do rana. No. Dobra, to na dziś w odcinku wszystko. Jeżeli filmik się podobał, zostawcie łapeczkę, komentarz, subskrypcję. Widzimy się w kolejnych materiałach. Niech się darzy, trzymajcie się. Cześć.
Tu jeszcze na koniec urywek. Zobaczcie sobie, jak fajnie owce jedzą.